Cześć moi drodzy, tutaj wasza bluejane. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku i zapraszam na trzeci odcinek z gry, która nazywa się Goblin Treasure Hunt. Moi drodzy, powracamy do naszego przyjaciela Goblina, który jest łowcą skarbów, a jakże! Zaraz wam pokażę, jak sobie rozwinęłam umiejętności naszego bohatera, jakie przedmioty udało mi się znaleźć w naszej złotej skrzyni. Zaraz zobaczycie to wszystko, okej, no to play, patrzcie, ile złotka udało mi się zebrać, już prawie sześć milionasków, ekstra. Dobra, na początek, od czego by tu zacząć, od czego by tu zacząć? Może od tego, że mam trzy tysiaki tych zielonych klejnocików. O, możemy sobie zakupić nowego bohatera. Ja myślę, żeby był nim o ten biały tygrysek, a ten jest okropnie brzydki. Ten ogr, czy cokolwiek to jest. Dobra, kupimy sobie tego tygryska. O właśnie. O, zaraz zobaczymy, jak wygląda. Jaki super bohater, ale ekstra, moi drodzy. Czekajcie, mamy jeszcze mnóstwo klejnocików. Może zakupimy sobie tego orka. Zobaczymy, jak wygląda. No pewnie, że tak. O kurcze pieczone, niezły z niego typ, naprawdę. O, i dzierży w swoich łapkach takie, taką rewelacyjną siekierkę. Poczekajcie, bo jeszcze możemy zmienić mu kolor skrzydeł na czerwony i co? O kurcze, jaki demoniczny ork! Nie, mi się najbardziej podobał nasz wspaniały, dobrotliwy tygrysek. Biały, ze skrzydełkami białymi. O, i przy tym zostaniemy, moi drodzy. Czyż nie wygląda słodko? I ma jeszcze ten hełmik taki wikingowy na łebku. Świetnie wyglądasz, koleżko. Pokaż nam, na co cię stać. O, patrzcie, tak! Biały tygrys rozwala białą skrzynię, a raczej srebrną. No, jak zwał, tak zwał. Okej, no to teraz przejdziemy sobie, moi drodzy, do obejrzenia itemików, które udało mi się zdobyć. Tylko spójrzcie! O, mam taką tarczę legendarną. O, muszę jeszcze znaleźć jakąś elitarną, ale to za chwilę. Kosztuje dwadzieścia dwa tysiące złotka. Także to na razie sobie trzymam. I druga rzecz, którą posiadam, to jest broń i jest to elitarna, super, moi drodzy, kusza. A jakże? Tylko spójrzcie, jaki atak, jakie obrażonka krytyczne i kosztuje dziewięćdziesiąt tysiaków złotka, moi drodzy. Okej, jakie jeszcze inne przedmioty udało mi się zdobyć? Puszka Pandory, a właściwie, hmm, pudełko Pandory. Okej, zaraz sobie sprzedamy. No pewnie, że tak. Patrzcie, to są łzy jednorożca. Ojej, legendarne łzy jednorożca, dwieście czterdzieści tysięcy złotka. Zdobyłam takie piękne piórko, aniołka, a jakże, również legendarne, dwieście dwadzieścia tysiaków. Sprzedajemy.
Y, tutaj mamy taki fajny łuczek, również elitarny, ale jest gorszy od kuszy, więc go sprzedam. Ale chciałam wam go pokazać, zaprezentować, że też go zdobyłam. Patrzcie, Excalibur! Legendarny miecz króla Artura! A jakże! Kurcze pieczone, trzydzieści tysiaków kosztuje ten legendarny mieczyk i go również sprzedajemy. Patrzcie! Róg smoka! Legendarny róg smoka i kosztuje aż trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotka. Sprzedajemy. Oczywiście troszkę, no jak na, moi drodzy, ciasto to bardzo drogie, siedemdziesiąt sztuk złota. Najdroższe ciasto w historii, nie ma co, moi drodzy. Ale chciałam wam pokazać ten smaczek, no ale ekstra, że jest to ciasteczko i mamy jeszcze taką super halabardę, elitarną, ale niestety też jest słabsza od kuszy, więc sobie ją sprzedamy. Do widzenia. Patrzcie, ile mamy złotka, ale rewelacja. Dobra, teraz pora może zakupić jakieś fajne przedmioty. O, tylko spójrzcie. Co sobie zakupiłam? Co to za złom? O kurczę, no dobra, diament, ale rzadki, ale taki trochę tani, pięć tysięcy złotka, to nie diament, kurczę, to jakaś podróba. Wszystko takie beznadziejne, a tyle, kurczę, wydałam pieniążków. Jeszcze raz. Super, i co tym razem? Strasznie ciężko jest trafić, moi drodzy, na jakieś naprawdę dobre przedmioty. O, znowu mamy puszkę Pandory. Sprzedajemy, sprzedajemy, rzecz jasna. Super, czasami nam się zakup zwraca, czasami niestety nie. Jeszcze raz spróbujemy. Hejże ho, hejże ho, hejże ho, do przodu byś się szło. No cóż, niezbyt specjalne te przedmioty. O, sprzedajemy, znowu puszka Pandory, do widzenia. I jeszcze raz. Może uda mi się jakieś nowe itemiki wreszcie zdobyć. O, czekajcie, co to jest? Eee, słabizna! Kurczę, nie chcę tego. Dobra, sprzedajemy, sprzedajemy. Nie wiem, czy uda mi się trafić na jeszcze jakieś fajne przedmioty. Chyba nie. Ja nie wiem, czy to nie są czasami najlepsze w grze. O, ale tarcza to by przydałoby się, żeby była na jakimś dziesiątym poziomie, albo przynajmniej dziewiątym. Na nic takiego nie mogę trafić. No dobra, no to w takim razie idziemy sobie, moi kochani, rozwinąć teraz. O, tutaj! Patrzcie tylko! Super! Prawie wszystko udało mi się już rozwinąć. Patrzcie tylko, zostało przyciąganie pieniążków. Dobra, niech będzie. O, i co tu jeszcze mamy? Mamy żelazną pięść i mamy brudne sztuczki. No dobra, no to rozwijamy. Jeszcze raz żelazna pięść i na więcej mnie nie stać. Okej. Zaraz zobaczymy, jak się będzie nam teraz zbierać te pieniążki. Hmm, hmm, hmm. Czy ja wiem, czy jakoś lepiej? O, możemy znowu w sobie w coś zainwestować. W brudne sztuczki. Okej, rozwinięte na maksa. Czyli właściwie wszystko mam rozwinięte na maksa, oprócz, moi kochani, o żelaznej pięści. No dobra, spróbujemy sobie zagrać w bitwie. A jakże? No pewnie, że tak.
O, tutaj skończyliśmy na elitarnym duszku Blue Jay naskowym. <laughs> Haha, do widzenia, koleżko. Ale ekstra. Sio! Jej, pozbieraliśmy i ile kasiury. Dobra. Ojej, elitarne drzewko, niebieskie Blue Jay naskowe. Dzięki, koleżko. Następne. Ojej, elitarne, magiczne drzewko. Papa, kolego. Ojej, ile kasiurki. Na razie idzie jak spłatka. O, a to jest jego kuzyn, tyle że ma siekierę. Papa, całusków sto dwa, a może i sto trzy. Papa, niegrzeczny szkieletorze z kuszą. Sio mi stąd, sio mi stąd, do widzenia. Haha, brawo, bravissimo, bluejane. O, cześć kolego. O, patrzcie. Jakiś szkieletor elitarny rycerz. Ja ci dam, ja ci dam. O kurczę, teraz już nie idzie wcale tak łatwo. Coś czuję, że ostatni boss wcale nie będzie taki łatwy. Próbujemy? Elitarny, zamrożony, śniegowy gigant. Kurczę pieczone. No nie, tylko spójrzcie. O kurczę, damy radę? Damy radę? Chyba nie. Chociaż jeszcze troszkę, jeszcze troszkę chyba nie damy rady. Dobra, moi drodzy, w takim razie jeszcze rozwiniemy sobie co nieco naszego bohatera. A jakże... O, super. Czekajcie. Patrzcie, ile mam tutaj jeszcze tych kryształków. Może sobie wykupimy resztę? A co nam tam szkodzi? Zobaczymy tego brzydala? O, będzie miał takie czarne skrzydła i co? Ojej, jaki brzydal! Nie, nie, ja chcę naszego wspaniałego białego tygryska! A jakże? Ze skrzydełkami białymi, prawdziwy z niego bohater, ojej! Wiecie, moi drodzy, że takie tygrysy są niezmiernie rzadkie? Kurczę, w ogóle tygrysy są zagrożonym gatunkiem. Jest ich już niewiele, a są takie piękne, takie cudowne, tak strasznie bym chciała, żeby przetrwały. A takie białe to są szczególnie rzadkie. Kurczę pieczone, obyśmy za niedługo nie oglądali ich tylko o, w podręcznikach do biologii. Takie piękne są te kociaczki, cudowne. Dobra, rozwijamy, rozwijamy, powstrzymać się nie damy. Zaraz cię pokonamy, wstrętny gigancie. Ale jeszcze może uda nam się rozwinąć na maksa tą żelazną pięść. O kurczę, ile ona kosztuje? Chyba sześć milionów, z tego co dobrze pamiętam. O, brawo, bravissimo, bluejane. Patrzcie tylko, kochani. Czekajcie, jeszcze może zainwestuję tutaj w jakieś fajne przedmioty. I co, udało się coś? Nie, znowu taki badziew, kurczę, taki złom. A już miałam nadzieję, że coś lepszego nam wypadnie. Jeszcze raz spróbujemy?
O, i co? Kurczę, znowu takie dziadostwo. Nie wiem, ale jestem przekonana, że chyba mam najlepsze przedmioty w grze, bo nic lepszego już mi nie wylatuje niestety. Sio mi stąd, ciasteczko. Okej, dobra. Dobijemy do tych sześciu milionów, moi drodzy, i spróbujemy sobie rozwinąć tą żelazną pięść. Hejże ho, hejże ho, do przodu byś się szło, tralalalalala, Zbieramy, zbieramy, koleżko. Okej. Jest! Patrzcie! Kurczę, ile to trzeba mieć? Jej, dziesięć milionów? Trochę dużo. Może nie będzie to konieczne. Dobra, mamy jeszcze milion, więc sobie może kupimy jakiś fajny przedmiot. O nie, znowu taki gruz. Sio mi stąd, wstrętny gruzie. Zaraz cię posprzedajemy. Nawet nie jesteś zbyt drogi, niestety. No to co, idziemy do bitwy i hejże ho! Tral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 a. Tym razem się uda, tym razem się uda. Czy musimy na maksa rozwinąć? Chyba nie! Czekajcie, damy radę, damy radę, damy radę, damy radę! Nie! Tylko nie to! Kurczę pieczone! Może za drugim razem! O, szybko, szybko, mój biedny paluszku, biedny, ojej, zaraz dostanę jakiegoś zapalenia stawów w tym palcu! No nie, chyba jednak, moi drodzy, jest to konieczne, żeby rozwinąć do maksa tą żelazną pięść. No to do dzieła! W takim razie dziesięć milionów piechotą nie chodzi. I zaraz sobie tą pięść rozwiniemy. Mam nadzieję, że to rozwiąże problem. Bo już nic nie chce mi się z tych itemasków, moi drodzy, pokazać fajnego niestety. O, jest! Pojawiła się nawet strzałka. Hejże ho! Kupiłam wszystkie upgrade'y i otrzymałam achievementas. Tutaj, moi kochani, można sobie obejrzeć achievementasiki. Dobra. No to do bitwy. I raz, i dwa, i trzy! Dasz radę, dasz radę, bluejane! O, mój biedny paluszek! Ojej, jej, ratunku, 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 damy radę, damy radę, damy... Nie! Kurczę pieczone! Jest, udało się! Brawo, bravissimo, bluejane! E, jak to? Jak to dalej? Przecież go pokonałam! To ma być zakończenie? Moi drodzy, zdaje się, że po dziesiątym levelasie to było zakończenie. W takim razie wracamy, o, do naszego miłego tygrysika. No cóż, kochani, miałam nadzieję, że będzie jakieś zakończenie, ale widać, ta gra nie ma końca. <laughs> Czy to dobrze, czy to źle, sama nie wiem. W każdym razie po tym dziesiątym levelasie był już koniec, kiedy nasz wspaniały goblin siedział sobie na górze złota? Chyba tak. No, w takim razie, moi drodzy, chciałabym się już z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku. Żegna się z wami bluejane. Cześć!